Masz dosyć związków i relacji, które wyglądają jak rollercoaster? Oto jak możesz sobie z tym poradzić. Takie relacje mają z reguły trzy fazy. Numer jeden to jest idealizacja, czyli jesteś najlepszy, najlepsza na świecie, no nie ma drugiego takiego partnera, absolutnie cię kocham i uwielbiam. Numer dwa to dewaluacja, czyli wiesz co, jednak nie spełniasz oczekiwań. Jednak moja była była lepsza, a mój były to wszędzie mnie zabierał, a ty jesteś po prostu do kitu, no nie, nie nadajesz się. To jest umniejszanie twojej wartości, bardzo często porównywanie cię do kogoś innego, do kolegów, koleżanek albo byłych partnerów. I numer trzy to odrzucenie lub milczenie, czyli po prostu chłodny dystans po to, żeby za moment wrócić do fazy numer jeden, przejść przez fazę numer dwa, fazę numer trzy i tak dalej. No rollercoaster w pełni. Natomiast jako takie ćwiczenie polecam ci dokumentuj tempo zmian, ale dokumentuj zachowania, a nie emocje, bo przez emocje może ci się bardzo łatwo zakrzywić odbiór rzeczywistości. Dokumentuj po prostu zachowania swojego partnera i zobacz, czy rozpoznajesz tam pewien wzór, czy znowu nie ma fazy pierwszej, drugiej, trzeciej, pierwszej, drugiej, trzeciej, bo to może pokazać ci, że jest pewien schemat, który twój partner stosuje wobec ciebie. I nie mówię, że stosuje to świadomie, to może być całkowicie zautomatyzowane, bardzo toksyczne zachowanie. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.